Serdecznie, ja jestem Witek ProXgamer i witam dzisiaj w kolejnym odcinku z Brawl Stars. I dzisiaj zrobimy sobie opening praktycznie całego karnetu, ponieważ mamy praktycznie czterdzieści, no, bardzo dużo y, leveli do ogarnięcia i do otwierania. Praktycznie cały karnet, więc zapraszam na seans Boży. Możecie zostawić lajka. Dzisiaj to będzie w sumie tylko opening. I wbiłem ogólnie dwadzieścia siedem tysięcy pucharków, więc proszę lajka taktycznego za y, docenkę. No i co? Odbieramy sobie pierwszy level, w sumie zerowy. pięćset punkty, pięćset punktów mocy do zadymiarza. Mamy bardzo rzadki, to drugi i nic nam sensownego nie wypadło. Tutaj mamy sto żetonów do kita. Mamy rzadki star drop, więc kaszanka. Tutaj mamy kolejny star drop. Zobaczymy, co to dzisiaj. Uuu, epicki. Pan P. No, już zapowiadało się całkiem nieźle. Kolejny epicki. pięćset żetonów, znaczy pięćset podwajaczy P D, czyli bardzo spoko. Bardzo rzadki sto monet. Tutaj mamy tysiąc punktów mocy, więc bardzo grubo. Mamy kolejny bardzo rzadki. E, czy coś dzisiaj na tym odcinku poleci? Bo jak mówiłem, to czasem mm, nie chcę nic polecieć. Czekałem praktycznie cały ten sezon, żeby to pootwierać z wami. Wtedy w poprzednim nic się nie trafiło. Mamy epicki. Kurde, znowu sto monet. A nie mogę, te epickie to z epickich podobno skiny leciały, ale to już tak średnio widzę. Mamy klejnoty. Epicki znowu. sto punktów mocy. O, mityczny. Noż kurde, ale żenada, nie no. Ja tu chyba w postprodukcji jakieś smutną muzyczkę będę musiał dać, bo to jest jakaś porażka, no. Ja nie mogę. Dobra, lecimy z następnym. Także widzowie, hello darkness, my friend. No ale cóż.
Kurde, znowu, ale szajs. Ale szajs na tym openingu, nie? Naprawdę. Dobra, mamy kolejny podwajacz P D, czyli no może być. Mamy tysiąc monet. Lecimy sobie z bardzo rzadkim Pearl. Mamy dobrze znak, znaczy tą emotkę do Perla, spoko. Kolejny rzadki i mamy tym bardziej, tym razem z dwadzieścia błyskotek. W ogóle jakbym miał premium karnet, to tu by były dość ciekawe nagrody, nie powiem, nie powiem. Ale mnie nie stać, gramy free to play, żeby nie było. Mamy bardzo rzadki i podwajacz P D. Mamy dziesięć klejnotów. I lecimy dalej, może nam się coś jeszcze poszczęści. Plus powiem wam jeszcze, że mam, mm, że mam takie konto, mam po prostu takie konto, o którym nikt nie wie z was, więc pochwalę się. O, mamy epicki, kurde, sto żetonów znowu. Yy, mam takie konto, które w sumie nikt nie wie chyba wielce o jego istnieniu. To jest takie konto stare mojej siostry, na którym mam też trochę karnetu. Ono jest w sumie, ja to pewnie dam w tytule, że patrzcie, jakie zajebiste tam, y, ten, y, jak to się mówi, ukryte konto czy coś tam. Zrobimy szybkiego loga, jeśli tak będę mógł poczynić, więc poczekajcie. Dobra widzowie, już mam, ładuje mi się drugie konto i mamy to sześć tysięcy trzysta pięćdziesiąt sześć pucharków na chwilę obecną. E, to jest konto, które w sumie nie jest jakieś bardzo wybitne. Mamy tutaj trochę postaci, niektóre lepsze, niektóre gorsze, ale mam tam jakieś rzeczy, jakieś skinki też. I trzydzieści levelów w karnecie, plus takie misje, które jeszcze nam dadzą kilka, ale jeszcze ich nie robiłem. Więc pootwierajmy sobie na tym koncie. Właśnie tutaj mamy rzadki. sto monet, znaczy sto żetonów do Piper. Bardzo rzadki, sto monet. Tutaj jest większa szansa na polecenie jakiejś postaci, więc trzymajcie kciuki. No i mamy sto monet. Tu mamy teraz sto żetonów. Lecimy dalej. Epicki. Kurde, sto punktów mocy. Tutaj ten karnet nie jest jakoś bardzo wbity, bo nie mam czasu grać, ale tak wiecie, te prostsze misje, które robi się pięć minut, to elegancko wpadają. Mamy dwadzieścia pięć punktów mocy, sto żetonów.
Dobra. Pyk. tysiąc monet. Lecimy dalej. Mamy bardzo rzadki. dwieście tych punktów, P, znaczy tych dwieście P D razy dwa. O, epicki. Angelo. Okej. Okay. Motka, czy tam spray, nie wiem, co to w sumie już było. sto po dwa tych, sto tych P D. Okej. Mamy rzadki. dwadzieścia pięć punktów mocy. Tutaj mamy teraz znowu tokeny. Bardzo rzadki. sto monet. Okej, okej. O, mamy mityczny. Kurde, gadżet do Nani. Ale szajsik. Ja nie mogę. No serio. No dobra. Nawet postaci sobie nie odblokujemy. A już by był clickbait na odcinku. A może się poczyniło coś takiego. Żeby było więcej wyświetleń. Dobra, bardzo rzadki. No jeszcze nadzieja w tym ostatnim stardropie. Bardzo rzadki. No i niestety nic. Jaki mamy czas? Mamy czas całkiem w porządku. Także szybką gierkę może... Oj kurde, sorry. Okej, także szybką gierkę zagramy sobie Dynamike'iem. Nawet nie wiem jaka mapa, ale tutaj gra się całkiem przyjemnie, więc tak naprawdę to jest szybka gierka. No, tutaj mamy trochę inne postacie, no głównie tu przeważają jakieś Jessie, nie tylko. No, szybka piłka. Poziom trzystu pucharków to nie jest jakaś zaawansowana gra. Dobra, idziemy naokoło. Niestety mam trochę lagi. To jest wina tego, że nagrywam i pewnie ten telefon trochę się poci. Myślałem, że tego dołka trafimy, ale niestety tak się nie stało. Kurde, ale one-shotuje to M z wszystkich. Ja nie mogę.
Totalnie nas będzie zabijać, mi się wydaje. Ale, ale to zmaściłem, dobra. Niestety będzie problem. O nie, no nie, wiedziałem, że ona to użyje. Ajajaj, dobra. Także spoko, jakiś tam, mm, no, jak to się mówi, trochę tutaj do tych nagród wbijamy. Także dzięki Wam bardzo za oglądanie. Taki bardzo dość krótki film jak na Brawl Stars, ale myślę, że wystarczający. Jeśli ktoś chce szybkie przejrzenie konta, no to o, tutaj do Nani dostałem ten gadżet. Trochę trzeba pomaksować te postacie, może kupimy jakiegoś hiperdoładowanka czy coś, więc bardzo Wam dziękuję za ten film. Na razie, bye.